No widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy Życie Gangstera, odcinek 10. Stara seria, bo dawno jej nie nagraliśmy i przepraszamy za różne inne akcje, bo to jest moje no, niestety nowe konto i nie pamiętamy, co się dzieje w poprzednich wątkach naszych antagonistów, więc po prostu to auto na pewno wygląda inaczej niż tamte. Czekamy teraz na Tylera. Aż ja się tro też trochę zmienił. I no. Chyba jedzie. O no. Przyjechał. No kurde. Siema. Siema. Co jest? Spoko. To widzowie, posprawdzajmy sobie. Karin. Puto. A fajne autko. No. Mi się podoba. Co? No to, no przecież ty jesteś OG. No to powinieneś wiedzieć, kto to jest chyba. Aha. A co ci powiedział? Mhm. No to... Aha, no to ciekawe. No to dobra, czekaj, ja się jadę przejechać. Zaraz będę. No. No i ogólnie widzowie, to straciliśmy cały hajs na wydatki dla gangu. I no. Nie wiem, czy Tyler będzie dzwonił do mnie, kiedy ten OG będzie, czy jakaś... O kurde, czy jakaś robota będzie. Ja sobie przekąski teraz kupię. I no. Dobra. Dzień dobry. I co? Ej, what the fuck? Ej, ale ja nie chciał. Dobra, zupełnie stąd. No, halo Tyler.
Aha, no to trzeba jechać tam. Mm. No dobra, no to dawaj na ośkę. Jedziemy, pojedziemy jednym autem, dawaj na ośkę. Dobra, ja sobie to auto schowam, widzowie. Nie wiem, czy z kolorami, czy bez. Dobra. Czekaj, ja się jeszcze przebiorę. Ja widzowie. No, się widzowie przebierzemy. Tak, a coś. Zaczekaj, jeszcze kominiarkę zarzucę sobie tylko na łeb. Maski. Nie. O. Dobra, tam gotowa jestem. Dobra. A gdzie ty jesteś? A, dobra. O, w sumie. Dobra. No to no to. Dobra. To będzie gdzieś tu. No i co, widzowie, subskrybujcie ten kanał, bo chcę wrócić z regularnością filmów. Nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie, bo mam szkołę i no, więc filmy nie będą się na pewno, ale chcę wrócić po prostu do nagrywania tego. Nie będą się na pewno jakoś często pojawiać, ale tak nie wiem, że 4 razy w miesiącu. Albo w każdym tygodniu jeden ten. I no. Bo, ej, Tyler, broń krótka, co nie? What the fuck? No i ty, o. No właśnie. O, miałem jeszcze powiedzieć. Zapraszam do linku do opisu filmu. Tam jest link do Discorda. Potrzebujemy ludzi do nagrywek. Zapraszam. Proszę się tam zapoznać z regulaminem. I no.
Co? No. Proszę się tam zapoznać z regulaminem serwera, jak i z regulaminem do rekrutacji. I no. Zapraszam do rekrutacji w ogóle, bo potrzebuję ludzi. Co? Dobra, dawaj, jedziemy. Znaczy, jedź. A, jakby co to widzowie nie pytacie, po prostu lagi GTA Online. Dobra, zatrzyma się tu gdzieś. O. Czekaj, bo o. Dobra. A wysiadam. O. I masz tłumik? Masz tłumik? Masz tłumik? Masz tłumik? Dobra. Ale ciekawe, czy to będzie. Ty, tu nie ma nic. Bo my musimy od lostów mieć ten motor. A ich tu nie ma. No to jak nie ma, to jedziemy w drugie miejsce. Słyszysz? Nie wiem, może. My już dojechaliśmy. O kurde, lości się zrespili. Jeden motor jest. Dobra, to ja go biorę, Tyler. Czekaj, czekaj, może widzi się będą. Ja go biorę. Szukamy jeszcze jednego dla ciebie. O kurde! Ło! A żeś usał. Dobra. Zdupiamy. Zdupiamy. I do... Na ten, co nie? A nie zauważyli nawet. No to my widzowie będziemy jechać. O kurde, to na koło i leci. O kurczę. Ej, backflipa. Dobra. No ja widzowie popowiadam trochę wam o tej serii, jak my w tym czasie dojedziemy na...
Do Families, do OG, oddać tego, oddać TT. I no. No to tak, mam zamiar, aby ta seria była tak do 70-80 odcinka. Nie wiem, co się z tym nie zaszyją. Ale no. O kurde, no. Nie wiem, kiedy ten odcinek wleci, mam nadzieję, że jak najszybciej. Nie wiem, kiedy go zmontuję. I no. Chcę tą serię rozbudować na pewno, żeby była ciekawsza po prostu do oglądania i dlatego potrzebujemy ludzi. Więc zapraszam na Discorda. Przeczytajcie sobie regulamin Discorda i regulamin do rekrutacji. I no. Więc mam nadzieję, że tam pojawi się kilka osób. Bo nie powiem, żebyśmy ich potrzebowali. Bo w dwójkę się trochę ciężko nagrywa. Ale no, kurde, jak ja widzę, to my trochę oddzielnymi... O, fuck. O, tu jest! Znaczy, ale że straciliśmy motor, bo się leciutko wywaliłem. I no, tam pewnie dojedziemy. To chyba będzie koniec odcinka, nie wiem. O kurczę, trochę niebezpiecznie taka dziś. No, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda do rekrutacji. I no. No, co jest? Ja dopiero do Los Santos wjeżdżam. O, no to dobra. To ja zaraz będę. Będzie coś jeszcze dzisiaj do zrobienia? Spoko. Ale stąd widzowie. Aby to życie gangstera się zaraz nie skończyło. Kamizelki trzeba pokupować. A ja mam żadnej. O tym mówię. No. A co mamy? A, to jak dojedziemy, to ja się przebiorę.
Ale nie będę strzelał do cywili. Dobra. Ale im fucka pokazywał. <laughs> Ej, ja już dojeżdżam na ośkę. Siema. To kto to jest? A. No, jest tam. A, przebrać mnie. No to... Siema. Od tego na Grove Street dawaj. O. No i widzowie, będziemy kończyć powoli, bo byśmy mogli coś robić, ale nawet nie mamy co. Odcinek nie wiem ile będzie miał, z 20 minut. U mnie to bokiem poleciałeś. A. Czekaj, bo o, dobra, no to ja idę. Dawaj haracz. Dobra, Elza. No to dobra, dzięki. Czemu ja przygoniam? Ja nie ukradłem ci nic. Dobra, 5 koła. 5 koła haraczu, dawaj do następnego. Nie. Jezu, jak ty jeździsz, człowieku? U mnie to ty teraz w blok wjechałeś. No. Dobra, dawaj teraz do tego. Ty, bo nam ktoś haracz zabiera. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Łapy, łapy. Szmata, chodź tu. Zabij go. O kurde, sorry. Żyjesz? Dobra, wstawaj. Ile dostaniemy? Czekaj, idę mu odnieść i zobaczymy, czy może dostaniemy jakąś premię. Dobra.
10 koła. Nie, sorry, 20. Aha, w dupę, coś ty zrobił. 20 koła dostaliśmy. Siadaj, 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 siadaj. O kurde. Gdzie mam uciekać? Nie wiem, coś ty odwalił. Gdzie ja mam uciekać? O kurde. Ła. Brat. Nagrał, no Boże. Czekaj, wiem. O, fuck shit. Ła. Czekaj. Wysiadałem. Dobra. Ale do wody tym! Walić to, uciekniemy kanałami. No to widzowie, ciekawie się zadziała w tym odcinku. Nie no, policja. Dobra, mamy problem. Ty się strzelaj do policji, człowieku! Spokojnie, uciekniemy im. Uciekniemy nim. Im. Spokojnie, spokojnie. Mam lepszy pomysł. No to git. Żeby nas tylko helikopter nie gonił. No to ciekawie się robi. Nie trafiłem. Uciekniemy łódką. Jak byłem młodszy, to latałem. Wyskakuj! Ło. Dobra, wychodź, wychodź, wychodź. To jest łódź. Ło, ty co ja zrobiłem? Dobra.
Ale to jest wolne. Wytyfy. O, w dupie z tą łódką. O, są tu jakieś ciuchy. No chociaż dobrze. O. No i git. Jakieś ciuchy. Trochę morda pomiana. Halo, Tyler? Żyjesz? Dobra. Dobra, widzowie, będziemy kończyć. Dobra, dobra. Dobra, widzowie. Tyler pamiętajcie. My ten odcinek już kończymy. I no, widzimy się w następnym. Nara!